Ja kurde spełnię sobie marzenie następne. Kurde. To jest normalnie, ja nie wiem, no. <laughs> Takie koło, jaki kotlet. Po tych naszych krzaczach, po jarzynach, po tym człowiek się wspina. Nawet nie wiecie, kurde, ile, jaki ja przyjeżdżam wypompowany nieraz z wykopek. Chcę tych chłopaków gdzieś zabrać, żeby kurde sobie gdzieś pokopali coś, kurde, znaleźć jakieś ciekawe miejsce odkryć. No kurwa, nie udaje nam się, nie udaje nam się do cholery. Po tym ostatnim skarbie trzy lata temu to do tej pory nic takiego nie wyszło fajnego, tam sporadycznie coś tam wychodzi, nie? Dlatego wchodzę, kurde, w jakieś takie gęstwiny, krzaki, skarpy, kurde, żeby gdzieś jakiś punkt zaczepienia znaleźć. Nie wiem, co mam powiedzieć, normalnie głowa to mi pęka. W lesie. No ale się ten las zmienił strasznie. Kurde, ostatnio to byliśmy, to było jak w parku. Można było sobie chodzić fajnie. A teraz zobaczcie, co tu się dzieje. Kurde, bomba atomowa wybuchła w tym lesie. Przycinka jest, tak? No ale nie ma co płakać, my tu jesteśmy gośćmi u nich. Nie oni u nas, nie? Uciekam z tego miejsca, idę dalej tam z tą starą drogą. Nie lubię chodzić w takim czymś, tu gdzieś się wywalić, nogę połamać. Idziemy dalej. No już przeszedłem, kurde, chyba z pół kilometra. Dupa blada. Pierwszy sygnał. Jakiś drucik, to chyba jakaś wnyka była. No zobaczcie, tu jest oczko. Oj, biedne zwierzątka. Nic, zabieramy miedziawkę do kieszeni. Dobra, jestem na takim fajnym wzgórzu z pięknymi widokami. I jakiś taki sygnał tu mam pod kamieniami. Wykopiemy sobie razem, bo no coś tu jest. Zacząłem już grzebać. Ale zobaczcie, że gdzieś to idzie. O, gdzieś tam idzie to pod kan... pod tymi kamieniami. No nic, popatrzymy sobie razem. Bijam was tutaj. Grzebiemy. Tylko że to takie kamienie są, kurcze tutaj. O. Ale to jest dziwne, bo na pewno nie było tutaj kopane nigdy. Kurde, ciężko jest w tym terenie coś wykopać. Widzicie, tu wszędzie korzenie, jak cholera.
I się okaże, że kawałek blaszki, kurde. Co to jest? Ja pierdzielę. Nie. O, słuchajcie, kurde. <laughs> Zło, mówię, kurde, no kawałek odłamka. Zobaczcie, co z tyłu jest. Spinka. Spinka i już sobie to czyścimy. O mordę. <laughs> Ale sami widzieliście, kurde. Kurde, znowu jakiś odłamek. A tu spinka, ale głęboko była. Jeszcze pod kamieniami tymi. Co to będzie w ogóle? Ja cię pierdzielę, nie. Ja już to widzę. Jak ja się cieszę, że to odkopaliście razem ze mną. Masakra, ja tu widzę swastykę już. Dobra, do chłopaków, kurde, dzwonię. Chłopaki, jest petarda.
Pal się.
Jeszcze nie wiem, myślałem, że to odłamek wyszedł, kurde, jakiś, kurde, zardzewiały, a tu swastykę widzę. Ja pierdzielę, jeszcze brocha z tyłu, jest wpinka. Chodźcie tutaj na to wzgórze, ale to będzie kopyto. Coś pięknego.
Ty, to wygrałeś naklejkę. Gdzie ty w ogóle?
No na, na tym wzgórzu Klinger całym, co mówiłem wam, że tutaj dochodzimy do tego miejsca. Dobra, ja to czyszczę, zaraz wrzucę na ten, ale petardzicha będzie.
Daleko od leśniczówki? Daleko od leśniczówki?
W stronę Giebułtowa musicie się kierować. Na skraj lasu. Jaka to będzie petarda.
Tam gdzie pineskę dawałeś?
No dokładnie macie pineskę. Dobra, wyciszę tutaj, bo kurde, nie pogadamy sobie. Chodźcie do słońca. Jeszcze mówię, kurde. Będzie złom, ale coś miałem nosa, żeby włączyć kamerę. Coś miałem nosa. O kurde. Ale to jest trochę zajechane. Nie wiem, co to jest za metal. Ale brocha. Jaka brocha. Patrzcie, kurde. To jest na wylot. Na wylot tutaj jest ta swastyka z tymi, tymi. Ja pierdzielę, ale fanciur. Ale fanciur. Dobra, to ja już mam dzisiaj fanta swojego. I mogę chodzić sobie sportowo, jak ja to mówię. Co to jest za broszka? Co to jest za brocha? Do czego to jest w ogóle? Dobra. Kurde, ale was rzucam po tym, po tej glebie. Przemyjemy sobie troszeczkę. Spsikamy to. Zobaczymy, co to nam się tutaj... Co to jest? Jakieś liście dębu.
Liście dębu jakieś, kurde. A z tyłu taki, taki zawias. Tutaj jakieś napisy są. Nie miałem nigdy takiego fanta. Delikatnie to spróbujemy rozgiąć. Oj, boję się, że... Boję się, że mogę to ułamać. Nie, nie będę tego ruszał, ale z tyłu są napisy. Z tyłu są napisy. Dojdziemy, co to jest. Niech tylko tutaj moja ekipa przyjdzie i tutaj się nie ruszamy już z tego miejsca. Tu w ogóle po tym lesie się chodzi, to jest taka lipa, że normalnie aż człowiek doła dostaje. Jest, są napisy. Są napisy, spsikamy to. Ja mówię, znaleźć jeden, jedno miejsce, gdzie coś wyszło i krążyć jak sępy. Kurde, są napisy. Ausf. Dobra, zaraz Kazik tu przyjdzie i będzie to identyfikował. No piękna rzecz. Dobra, zobaczcie, jak to fajnie wyschło. Jak to fajnie wyschło. To są jakieś, to jest bagnet tutaj chyba skrzyżowany. A później zobaczymy jeszcze na podsumowaniu. Spróbuję to przybliżyć, te napisy. I tutaj jest jakiś napis. Hmm. Ausf. Ale na dole to nie widzę. O, tu jeszcze po lewej stronie są napisy. Kurde, to trzeba jeszcze doczyścić. Dobra. Zaraz to Kazimierz będzie czyścił i co to w ogóle jest? Nie wiem, pierwszy raz takiego fanta widzę. Ale dobra, wołam chłopaków e, na to miejsce, niech może sobie coś tutaj znajdą. Kurde. No i tutaj widzę, że już tam chyba Kazik się zbliża. Dobra, wszystkich tutaj wołam, niech sobie, kurde, wszyscy tutaj przeczepiemy teren. Może coś jeszcze wyjść. Kurde, to tak się źle kopie. To wzgórze jest tak kamieniste całe. Cały czas takie kamienie tutaj wychodzą. Jak się kopie, no kurde. Strasznie, ale dobra. Ale dobra, dobra, gdzieś tu jakieś kółeczko wyszło. Zobaczmy. Ajajaj. Sławomir, czym ty się tu podniecasz? Pięć groszy ktoś tutaj zgubił. Pierwsza monetka i cieszy. Pierwsza monecia cieszy. Stare pięć groszy. Który to będzie rok? Ona jest tak zarośnięta, że... Hmm, dobra, jest. Pierwsza monetka jest. Jest dobrze. No jeszcze tu nikogo nie ma. Jeszcze na razie sam się kręcę. Ale już chłopaki zmierzają. Ciężki teren jest. Powiem wam, że bardzo ciężki ten teren do chodzenia, no ale... No ale jak takie coś tu wyszło, to kurde, no to ja nie mogę. Normalnie gęba mi się tak cieszy, że szok. Jeszcze raz wam pokażę. Kurde, normalnie chyba sobie przyczepię to do ciuchów. <laughs> Tylko ta agrafka musi. Agrafka musi chodzić. Nie, na razie nie katuję, nie tego, bo zaraz łamiec z tego tyle będzie, nie? Ach, jakie mi się gęba cieszy dzisiaj. Już mogę chodzić sportowo. Zobaczcie, jakie widoki ładne.
No to teraz będę wam nagrywał tylko przy, przyrodę. No i na dowód tego, że mówię właśnie wam, że jest, mamy bardzo ciężki teren. Zobaczcie, jak to drzewo wygląda. Kurde, obklejone jak choinka tymi kamieniami. No i to właśnie jest, że zobaczcie, całe korzenie. Całe w tym łupku takim tak zwanym, tak? Ło! Się kurzy z tego, dobra. No i tak właśnie korzenie są. Że one się trzymają, no właśnie się nie trzymają, mówię, mówię, że mówię, że one się trzymają, tak. Właśnie się nie trzymają, to jest słabe zakorzenienie. No i to może polecieć w każdej chwili. No ale dzisiaj wiatru nie ma, chodzimy bezpiecznie. Ale ładne widoczki. Patrzcie, następny fancik wyskoczył. Mówię, tu się źle kopie, niesamowicie. Ale zobaczcie, nabijkę od fajki. Jaka ona fajna, jeszcze chodzi z tym, zawiesikiem. Zobacz.
No, fajna, ładniutka.
<laughs> Kibelek ty. Ty, no kurde, sypało się tu z góry komuś. No. Kurde, marzy mi się kiedyś, żeby taką fajkę całą ceramiczną znaleźć, wiesz? Jakoś, kurde, nie mam do tego szczęścia. No, musiałaby być a, z tym elementem, nie?
Chciałbyś sznyga i drewno by
No, z tym właśnie elementem musiała, żeby się nie oddzielić, nie?
i drewno gniło i ten.
No.
Było z jakiejś kości albo z czego.
Ale to były też porcelanowe, wiesz. Porcelanowe były takie też. Fajeczki. Co tam, Kazimierzu?
Nie mam pojęcia, co to jest, jakiś wisiorek.
Ty wiesz co, że, że kiedyś coś takiego widziałem.
No, zdob- zdobienia są, coś, coś, coś wisiało.
Coś starego na pewno.
No. Tu masz kolczyk.
No.
Czy nie, to od, od bankietów.
Tak? A, no tak, od koszuli, no.
No.
No kurde, kto w koszuli chodzi po lesie?
Nie wiem, jakieś plomby.
<laughs> O, plombka ładna.
Nie widać ogólnie.
Musimy się kręcić tutaj.
No.
Tutaj była droga. Właśnie, wzdłuż teraz tego wzgórza.
Tak, stara droga, tak.
Musimy się tutaj trzymać tego, poszukamy.
A tam szpanga i coś jeszcze? Nabijka?
Widziałeś, że to szpanga?
No.
Kto wrzucił?
A nie wiem. Ale szpanga, tak, za, za walkę wręcz, nie?
No, szpanga. Za walkę wręcz, no. Wow, kurde, sztosik. O, dobra, powiem. Grupa mi się rozwaliła. A dlatego, że nasz kolega jeden tutaj niedaleko ma pola przytulone do naszego lasu. Tam ma zgodę. No tam jakieś monetki ostatnio wychodziły. No i też mówiłem, że za godzinę tam przyjdę do nich.
Już ten las jest ciężki, strasznie. Głowa mnie jeszcze boli, kurde, kawy nie piłem dzisiaj, ja pierdzielę. Jeszcze skrobię się pod te góry. Dobra, mamy jakieś kółeczko. Mamy jakieś kółeczko, to będzie guzik. I to będzie guzik. I to będzie guzik z P R L u. Ajajajajaj. I to będzie guziczek z P R L u. Pozłacany. Ale jest, dobra. No fajny tutaj ten las jest, kurde. No tak, tak. Sam to ja tu nic nie narobię. Może jeszcze kiedyś przyjedziemy do niego tutaj z tej strony. W każdym bądź razie idę pod górę koło tej starej drogi i zmierzam do chłopaków. Słuchajcie, głęboki sygnał. Głęboki sygnał. Zobaczcie, co tam leży. Ja nigdy w życiu takiej monety nie widziałem. Chyba moneta. No bo słuchajcie, miałem kiedyś talary w ręku i one były takiej wielkości. Jak ta patela. Boże, co to jest? Ja pierdzielę, nie mogę. Co to jest? Co to za gościu w ogóle jest na tym monecie? Ja nie mogę. Wszyscy poszli na pola, a ja w lesie. Co to w ogóle jest? Kurde, ale dziabnąłem ją. Ach, dostała. Dostała tutaj, kurde, po pasie. No ale i tak jest sztos. Ja pierdzielę. Zaraz chyba posiłki. <laughs> Szok, szok, szok. Wszyscy polecieli na to pole, kurde, ja łażę po tym gęstym lesie. Ja pierdzielę, no nie wytrzymam. Jezu, ryjnak, bana na gębie, już nie wiem, co gadam w ogóle. Co to jest w ogóle za kotlet?
Ja pierdzie, jaki sta... Jakie to jest grube! Jakie to jest grube! Szok! Nie no. Ja mówiłem, ja mówiłem, że w tym lesie kiedyś coś znajdziemy. Kto nas ogląda, to wiedział, że właśnie jak ja wchodzę do tego lasu, mówię od razu. Mówię, że kurde, no pachnie mi to średniowieczem. Ale takiego czegoś w życiu bym się nie spodziewał. Co to w ogóle jest? Talary, jak ja pamiętam, miałem w rękach, kurde. Łapy mi się trzęsą jak cholera. Talary miałem w rękach, to kurde, tam były, byli królowie na tych, z takim berłem, a tutaj to w ogóle, kurde, jakiś gościu coś trzyma, nie wiem co to jest. No i szlichnąłem ją, szlichnąłem ją, cholera, ale to nic, no kurde i tak patela, zobaczcie jaki kotlet. Nie wzywam pomocy. Słuchajcie, nie mogę uwierzyć do tej pory, kurde, to, w to kółeczko co wyszło. Ja nie mogę, normalnie szok. Ja tu będę chyba siedział przymurowany jak cholera. Nic tu nie ma dookoła więcej. Przesałem sobie ten teren już cały. Ja nie mogę, normalnie nie wierzę. Jak to będzie talar, to ja kurde spełnię sobie marzenie następne. Kurde. To jest normalnie, ja nie wiem, no. <laughs> Takie koło, jaki kotlet. Po tych naszych krzaczach, po jarzynach, po tym człowiek się wspina. Nawet nie wiecie, kurde, ile, jak ja przyjeżdżam wypompowany nieraz wykopek. Chcę tych chłopaków gdzieś zabrać, żeby kurde sobie gdzieś pokopali coś, kurde. Znaleźć jakieś ciekawe miejsce odkryć. No kurwa, nie udaje nam się, nie udaje nam się do cholery. Po tym ostatnim skarbie trzy lata temu to do tej pory nic takiego nie wyszło fajnego. Tam sporadycznie coś tam wychodzi, nie? Dlatego wchodzę, kurde, w jakieś takie gęstwiny, krzaki, skarpy, kurde, żeby gdzieś jakiś punkt zaczepienia znaleźć. Nie wiem, co mam powiedzieć, normalnie głowa to mi pęka. Idę do chłopaków pochwalić się, bo oni się w ogóle gdzieś na polu są. Ja nie wiem, ale to jest kosmos normalnie.
Kurwa, miałem kiedyś takie.
Dobra. Szedłem chłopakom się pochwalić kotletem, a tu następny fant. A tu następny fanciur. Proszę bardzo. Ale tu...
Tasak.
Ale skąd wiesz, to jest tasak?
Jaki to ciężki, nie? No kształt ma taki, nie? Jak tasak.
Słuchaj, to mogło być...
No, ale to mogło zeżreć już. Mogło tutaj rękojeść już zeżreć tego.
Wiesz, tak. Patrz, tutaj, o, to była szabla.
Nie, raczej
Tak.
Mi się wydaje, że to była szabelka, to
nie.
Tak, to jest żarte.
na, na, na ten, na ogrodnicze rzeczy to kurde by było zen.
Co, ty taka ręka?
Nie ogrodniczy.
Z, z, ale a jak, na, do czego tasak?
Wojskowy. Też, też, uży, też mieli tasaki.
Wojskowy tasak?
Ale wiesz, tu mogło być, zobacz, to jest żarte odtąd to.
No chyba, że się mylę. No. Ty, ale kurde, fa...
Nie.
gdzie ty to znalazłeś tam koło domu?
Od lasu, ja wiem, z dwieście metrów znaczy od pola, nie?
Ale to co się tutaj, to co tu się odwala, to jest masakra.
W tą stronę.
Ale piękny, piękny fan, naprawdę gratulacje.
Na samej drodze.
Trochę wieje, nie? Trochę wieje, ale to nic. Teraz Patryk tutaj trafił na tym polu. Dwa franki tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden.
Mhm.
Nietypowa moneta, o, ale ty jaka odwrócona, co nie? Patrz. Tu.
Odwrotnie jest rewers.
Rewers się przebił.
No, o! Ty, ale myślałeś, że to srebro, co?
<laughs> No aluminium niestety.
<laughs> Aluminium, no, fajne.
I powiedz, skąd to tutaj się wzięło?
No.
No skąd się wzięło?
Jakim cudem?
Francji.
Czemu monety są na polach? Mówili kiedyś właśnie, że żołnierze spali gdzieś tam na sianie, na słomie, później to, to szło do bydła, później z gnojem szło na, szło na pole, nie? Tak słyszałem takie teksty. Niektórzy mówią, że sieli też e, siali na, Boże, na siew rzucali, nie? Monety rzucali, ale to...
Pięćdziesiątki z
Na dobre plony.
No, na dobre plony, ale czy to jest prawda, nie wiem.
Weimaru chyba, nie?
Musiałby tego dużo narzucać. <laughs> Dobra. Fajne widoczki, kurczę. Gondola, nie? Gondola. Tak. Świeradowie. No. <laughs> Kole, kolega trafił, to jest tutaj taki medalik. Proszę bardzo. Weź mi ten, tego płynu tutaj i popsikaj.
Mówiłem ci, Peter, że to kurwa to jest pięćdziesiąt procent to jest miejsce.
Tu, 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 tylko nie przeklinać.
To nie ma tak, że wykrywacz.
Patrz, patrz jaki ładny.
Ładny, ładny.
Ale alu, alus czy...
Wiesz co, miedziak jest na pewno. Ale, ale ładny jest. Nie wiem co to jest.
No taki spory, nie?
No. Tu mamy orła pięknego w koronie.
Mhm.
To pruski?
Pruski, no.
Nie jakaś taka koniczyna? Albo coś takiego.
Z drugiej strony jakieś trzy kółeczka, ale co w tych kółeczkach jest?
No ładne.
Jakby koniczynka zrobiona i coś w koniczynce.
Eee, patrz, patrz, jak fajnie, fajnie będzie teraz wysychać. Widzisz, jakby, jakby ten, jakby ktoś dmuchał w to, zobacz, zobacz, jak zmienia kolory. Ale co w tym jest, nie wiadomo. Coś fajnego jest, ale nie wiemy co.
O, panie!
Jak zwykle w tym hobby nie wiadomo, co to jest. Dobra, identyfikujemy, może później będziemy coś więcej wiedzieć.
Czekajcie.
Zdjęcia trzeba porobić pole. Z takiej malutkiej dziureczki. Taka mała monetka czy guzik? Ojeju. Monetka miała być. No i teraz tak wiedziałem, <laughs> że to się teraz zemści. Będzie kilka wypadów albo kilkanaście na zero. <laughs> Takie życie. A dziki się tam rozbiegli po tych polach. Bardzo dużo tego pola jest, zobaczcie. Aż tam, tam, het pod ten las. Są takie kawałki różnych tutaj pól przegrodzonych takim właśnie rowem czy czymś tam z kamieniami. Dobra, nie będę opowiadał, bo nie jestem rolnikiem. Mamy jakieś kółeczko. Mamy jakieś kółenio. Guzik będzie. Już widzę guzik. Bo już jest wypukłe. I teraz sobie zobaczymy, co to jest za guzik. Być może z tego pola nawet w dobrym stanie wyjdzie. A może i nie. A, nawozy tutaj katują strasznie.
Ojoj. Ojoj, oj, oj, oj. Chyba się nic nie dowiemy. No i wystaje jakieś kółeczko znowu. Wystaje jakieś kółeczko znowu. Co to będzie? Kurde, czarne, ale miedzia, miedziucha przechodzi już tutaj, widzicie? Tu już miedziucha przechodzi z patyny. Dobra, odrywamy to ładnie. Odrywamy. I co? I co? I te nawozy tutaj strasznie nie oszczędzają tych monet. Dobra, już widzę. Ledwo, ledwo przebija się ta koperta tutaj z koroną. O, będzie stary Prusak. No, swoje odleżał tutaj. Mówili kiedyś, że dzień konia kończy się o dwudziestej czwartej. Chłopaki się już pakują. <laughs> Nie wiem, co ja jeszcze liczę. Dobra, jakaś moneta tu jest na koniec. Jezu, złotóweczka złota. Dobra. <laughs> Kończymy tym złotówką dzisiaj. Starczy tej adrenaliny. Zrobimy jakieś podsumowanie. Kochani, kończymy nasze wypociny dzisiaj. Co możemy powiedzieć? Trochę kurde spieprzyli nam ten las, bo strasznie połamane te, pocięte te drzewa, mamy pniaki wystają, drzewa powalone, ale no nic, poszliśmy dalej, była męczarnia trochę. Wyszliśmy trochę na pola, trochę monetek pokopaliśmy na polach. Monetek, plomb różnych. To jest ten medal Kazika? Ty no? To?
Ale nie wiem.
Mówisz, że zajechany strasznie.
Nie, to jest ten ode mnie.
O, tak?
Mhm. To jest ten drugi.
No, tutaj nawozy na tym polu nie oszczędzały nam fantów. No ale mamy guziczki, plomby, monetki różnej maści. Ktoś tu trochę strzelał z czarnoprochowca. Ładny dzwoneczek. Tu mamy fajnego fanta, ale to za chwilę. O, tutaj podkowy. No to co znalazł? Opowiadaj coś o nim.
Co tu opowiedzieć? Znalazłem.
<laughs> To znalazłem, tylko tyle. <laughs>
Białko też.
Wszedłem, znalazłem.
Wiadomo, wszystko jeszcze zidentyfikujemy w domu, jak będziemy, ale co? Wstępnie co? Wojskowy?
Raczej, no.
Do czego to było?
Bez tasek.
Co tym, co tym siekali?
Się.
Się, nie wiem.
Się siekali, czy kogoś?
Krzaki i te inne sprawy.
Chaszcze? No, fajne znalezisko, to mi się podoba. Kurde, chciałem taki znaleźć, kurde. Dobra. Ach, takie mieczysko.
Ciężka mosiężna rączka.
Mhm. Super. Fajny fant. Dobra, tutaj mamy jeszcze z ciekawszych rzeczy. Spróbujemy wyostrzyć. O, o właśnie, właśnie. Jeden medalik albo medal. Z tej strony wygląda to tak.
O, tak, o tak, o tak, o tak. Coś takiego było. Tutaj medalik. No i co? Przechodzimy do lepszych fantów. Powiadaj. Co to takiego jest?
Opis oznaczenia w ramce Orłej Rzeszy, pod nim skrzyżowane, skrzyżowane granaty.
Jakiś Wandibura, wiesz?
Są granaty.
Granat szunkowy, tak, bagnet do karabinu. Po bokach ramki liście dębu na, na gałęziach.
Liście dębu.
A, a to jest szpanga trzeciej Rzeszy, trzeci stopień za walkę wręcz.
Szpanga trzeciej Rzeszy, za walkę wręcz, tak?
Tak.
No, takiego fanta to ja nie widziałem nigdy, dlatego to jest ciekawe dla mnie. Pewnie to się otworzy kiedyś jeszcze. Tu mamy jeszcze z tyłu jakieś napisy. Zobaczymy sobie w przybliżeniu. O, to, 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 to. O, to, to, to. No i co? I przechodzimy do fanta dnia. Moje marzenie się spełniło.
No co mi się
Ręce mi się trzęsą do tej pory, jak trzymam jeszcze ten telefon.
Fryderyk Ulryk, tysiąc sześćset trzynaście do tysiąc sześćset trzydzieści cztery, talar.
Talar.
Srebro.
Fryderyk Ulrich.
Brosłyk.
Coś takiego. No kurde, łapy mi się trzęsą, nie mogę się skupić. Yy, Niemcy Brunszwik, tak?
Tak.
Srebro dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia sześć gram. Talar tysiąc sześćset osiemnaście.
tysiąc sześćset trzydzieści.
Powiem tak, wychodzone, wypocone. Co mogę jeszcze powiedzieć o tym? Mamy to, nie? W końcu jakaś gruba moneta. W końcu gruba, nie jakieś części talara, tylko prawdziwy talar. Trochę dziabłem go, ale to nic. Ważne, że nie przyciąłem na pół. Jakby był, jak nieraz siekańce też są, nie? To są części różne ten. To jest za gruba moneta, żeby przeciąć ją na pół.
Nie było śladów cięcia, dlatego nie chciałem się.
No. Niesamowicie morda mi się cieszy. Nie wiem, bym się chętnie napił, ale jutro mam dyżur. Opiłbym tą monetę.
Podróży
Po dyżurze, nie? Po dziewiętnastej. No. Nie wiem, cieszę się niesamowicie, kurde. No i co, kończymy ten odcineczek. Coś tam wyszło, fajne rzeczy podchodziły. Nie było tak źle jak ostatnio. I żegnamy się z wami. Do następnego. Cześć.